No ale teraz najważniejsze. Zaproszę Cię do tego oto tutaj domu. Do tego domu, gdzie życie płynie i, znaczy może już życie na razie nie płynie, ale może płynąć, jak ktoś go zrobi. Te dwa kredensy, no to przecież wiadomo, że to rarytas, tak? Wiadomo? Wiadomo. Idziemy poprzez wiatrołap do korytarza. Tu masz wejście do pokoju, ale my pójdziemy w lewo. No i w lewo masz tak. Nazwać to można salonem. Konkretny tutaj słupek. Z tamtej strony, bo będziemy zaraz w kuchni, z tamtej strony się wejdzie i zobaczysz, jak tam dalej. Jeden pokój, drugi pokój. No i masz kuchnię. Kuchnia wyposażona w kran i w piec, który no, trzeba po prostu odrestaurować, wiadomo. Więc takie siedlisko. I tutaj, tak jak otwierałem Cię na początku drzwi, no to to siedlisko właśnie zatacza tutaj w środku takie koło. Więc dom, jeżeli chcesz oczywiście coś z niego zrobić, no to możesz. Polecam wyciągnąć przynajmniej z zewnątrz jakieś deski, bo dom jest taki nawet fajny. Znaczy odrestaurować go nawet pod wynajem, pod agroturystykę, no to naprawdę można z niego jeszcze mieć pożytek.